W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak wykorzystaliśmy narzędzie, jakim jest warsztat Customer Experience dla zarządu, do przełożenia elementów strategii na konkretne działania operacyjne. Żeby pomóc naszemu klientowi osiągnąć te dwa cele, zdecydowaliśmy się na wykorzystanie narzędzia, które w Fuzers bardzo lubimy. Ja osobiście też je bardzo lubię, a to narzędzie nazywa się warsztat. I ja przez warsztat w tym kontekście rozumiem takie spotkania stacjonarne lub online'owe, w ramach których łączymy ze sobą różne perspektywy, czyli łączymy ze sobą po prostu różnych ludzi. Powodujemy, że oni nagle wychodzą z tych swoich silosów, ze swoich departamentów, działów, jednostek, dowolna nazwa będzie tutaj ok, i siadają razem przy jednym stole, czy spotykają się w jednej wirtualnej przestrzeni i razem z naszym wsparciem dyskutują, wypracowywują wspólnie różnego rodzaju pomysły i rozwiązania. To jest o tyle dobre narzędzie, że w dzisiejszej bardzo złożonej rzeczywistości coraz trudniej jest znaleźć rozwiązanie czy dojść do, do, do jakiegoś precyzyjnego wniosku, mając tylko perspektywę jednej strony albo wiedzę w jednym tylko konkretnym obszarze. Wyzwania są złożone, musimy coraz częściej łączyć ze sobą różnych ludzi, aby tym wyzwaniom móc sprostać. I tak właśnie stało się w tym konkretnym przypadku. Tutaj na potrzeby tego wyzwania zorganizowaliśmy stacjonarny warsztat Customer Experience, w którym udział wziął zarząd oraz członkowie kadry zarządzającej, czyli w tym przypadku byli to dyrektorzy kierujący poszczególnymi liniami biznesowymi. To spotkanie podzieliliśmy na dwie części. Pierwsza część to była część stricte prezentacyjna. W ramach tej części odbyły się dwa wystąpienia. Pierwsze z nich to było wystąpienie zrealizowane przez osobę odpowiedzialną za obszar C X tej organizacji i w ramach tego wystąpienia ona dzieliła się tym, co już zostało zrobione, gdzie jesteśmy dzisiaj i jakie mamy plany. Dzięki temu mogliśmy zbudować takie wspólne zrozumienie dla tego tematu na poziomie organizacyjnym i żeby mieć jakby dobry punkt startu do dalszej pracy w trakcie tego spotkania. A jeżeli ten temat Cię interesuje i w ogóle ten kanał Ci się podoba, to będzie mi bardzo miło, jeżeli klikniesz subskrypcję i dasz łapkę w górę. Będzie to dla mnie dodatkowa motywacja do tego, żeby nagrywać i działać z tym tematem dalej. Drugie wystąpienie to było wystąpienie, które miałem przyjemność poprowadzić osobiście i to było wystąpienie pod tytułem Wszyscy jesteśmy klientami. Ono zostało poprzedzone ankietą, którą ja wysłałem do uczestników tego spotkania i oni w tej ankiecie wrzucali swoje pytania czy takie kwestie, które ich interesowały najbardziej na dany moment w obszarze Customer Experience, rozwoju w ogóle tego typu podejścia, przełożenia go na biznes, na wyniki biznesowe i tak dalej. I to było super rozwiązanie, bo wysłanie do nich tej krótkiej ankiety spowodowało, że ja mogłem sobie w prostszy sposób zbudować strukturę tej prezentacji i wpleść w całą tę historię, którą opowiadałem, odpowiedzi na te pytania, które były dla uczestników istotne. I tak też się stało. W ramach tej prezentacji ja opowiedziałem o tym, czym jest Customer Experience, tak w ogóle rynkowo, jak je definiujemy, jak różne firmy do tego podchodzą i to tak z praktyki naszej stricte projektowej, jak i w ogóle z ogólnodostępnych takich informacji rynkowych. Więc to była ta część prezentacyjna, która zajęła nam kawałek czterogodzinnego spotkania, bo to stacjonarne spotkanie C X-owe dla zarządu i kadry zarządzającej trwało cztery godziny. I po tej części prezentacyjnej nadeszła pora na część stricte warsztatową. To, na czym zależało mi i zespołowi C X-owemu po stronie klienta, to była kwestia zaangażowania tych uczestników w pracę i we wspólną dyskusję na temat tego, to co my w związku z tym, że mamy już taką strategię C X-ową, powinniśmy zrobić. Dlatego też ta część warsztatowa była zrealizowana w formie pracy w kilku zespołach. Uczestnicy zostali połączeni w kilka zespołów i każdy z nich otrzymał do pracy temat, który wynikał bezpośrednio z przyjętej przez organizację strategii C X-owej. To było tam jedno zagadnienie, jeden wątek, w który tej strategii się znalazł. Zadaniem tych zespołów było po pierwsze przedyskutowanie i ustalenie, jak my to rozumiemy, w sensie co to dla nas oznacza i odpowiedzenie sobie na pytanie, co to hasło, ta nazwa, ten kierunek dla nas oznacza tak w praktyce. I to była jedna część zadania. Drugą częścią tego zadania była kwestia wypracowania całej listy pomysłów, koncepcji na różnego rodzaju inicjatywy, które będą sposobem na operacjonalizację tej strategii, czyli sprawią, że to, o czym sobie mówimy na dużych klockach i w dużych często słowach w dokumencie strategicznym, stanie się rzeczywistością. Czyli uczestnicy wymyślali po prostu, co możemy konkretnie zrobić, żeby te działania stały się faktem, żeby ta strategia zeszła jakby do operacyjnej codzienności każdego z nas. I robiliśmy to w gronie zarządczym, w sensie tych dyrektorów, bo ja też wierzę w to, że jak jest takie powiedzenie, że ryba psuje się od głowy, to też wierzę w to, że ona się od głowy naprawia, w sensie jakby wszystkie takie działania nowe w organizacji no muszą mieć wsparcie kadry zarządzającej, bo bez nich w długiej perspektywie nie będą utrzymane. Dlatego też zaczęliśmy od tej grupy, po to, żeby tam było zrozumienie i tam było jakby wspólne postrzeganie tych tematów. To, co ja sobie zaobserwowałem w trakcie tego warsztatu, w trakcie tej ich pracy, kiedy chodziłem między tymi zespołami i kiedy przysłuchiwałem się temu, co oni robili i nad czym pracowali, no to bardzo dużo było dyskusji na temat tego, jak my właśnie rozumiemy pewne rzeczy. I myślę sobie, że to jest ogromne wyzwanie w dużej części organizacji, czyli to, jak ludzie rozumieją pewne elementy, bo jeżeli się po nich przejdziemy, w sensie po tych organizacjach i zapytamy o to, kim jest klient, co to znaczy jego doświadczenie, jaki ma największy problem i tak dalej, to pewnie dostaniemy trochę różne odpowiedzi. I w tym kontekście formuła warsztatowa bardzo dobrze się sprawdziła, bo pozwoliła właśnie na ujednolicenie też em, pewnych pojęć i wypracowanie takiego wspólnego zrozumienia. Podsumowując, mieliśmy tutaj dwa kawałki, część prezentacyjną i część stricte warsztatową, w ramach której powstawały pomysły na to, jak sprawić, że ta strategia stanie się operacyjną rzeczywistością.
To, co w efekcie tego spotkania wypracowaliśmy, to była lista propozycji czy pomysłów na inicjatywy w kontekście każdego z wyzwań strategicznych, które znalazły się w tej strategii C X-owej naszego klienta. Więc mieliśmy bardzo konkretny materiał do dalszej pracy i do tego, aby z tych inicjatyw wybrać te, które faktycznie będą realizowane i już przejść do takiego planowania czysto zadaniowego, kto za co odpowiada. Dodatkowa korzyść, moim zdaniem, która się pojawiła, to jest kwestia tego, że faktycznie mieliśmy pozytywne opinie na temat samej prezentacji samego warsztatu, co pozwala wierzyć, że ta kadra zarządzająca, kiedy wróci do swoich obszarów biznesowych, to będzie się em, mocno pozytywnie wypowiadała o obszarze C X-owym i będzie tego typu działania czy zaangażowanie swoich ludzi w swoich zespołach wspierała, a przede wszystkim będzie je rozumiała, bo była na spotkaniu, na którym pokazany został większy obrazek i em, to, jak ta cała strategia C X-owa linkuje się do ich poszczególnych obszarów biznesowych i jak oni mogą się do jej realizacji przyczynić. Podsumowując to spotkanie, mieliśmy czterogodzinny stacjonarny warsztat w Warszawie, w ramach którego powstały bardzo konkretne pomysły inicjatywy. I to był dla mnie taki kolejny przykład tego, że spotkanie różnych perspektyw, różnych ludzi, jakkolwiek operacyjnie bywa trudne i czasami pojawiają się różnice zdań, co jest zupełnie naturalne, to na koniec dnia przy dobrym poprowadzeniu i dobrym zaprojektowaniu daje bardzo konkretną wartość w postaci konkretnych jakby rzeczy czy kierunków działania, które możemy wziąć i zacząć wdrażać w życie naszej organizacji. To tyle na dziś. Daj znać w komentarzu, czy miałeś, miałaś okazję brać udział w tego typu warsztacie, no i jak twoje wrażenia z takiego spotkania. A jeżeli stoisz przed podobnym wyzwaniem, czyli chcesz zbudować świadomość w organizacji albo potrzebujesz przełożyć na działania operacyjne elementy strategii C X-owej, to napisz do mnie na piotr kropka wojciechowski małpa fuzers kropka com. Spotkamy się i pogadamy, jak moglibyśmy do tego tematu wspólnie podejść. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Tymczasem niech głos klienta będzie z Tobą.